Kabinka polska, tak mi się wydaje. Coś to jest podobne do naglaka, ale czy to jest ich firmy, nie ma żadnej tabliczki, nie wiem. Chciałem pokazać tutaj, jak ja <clears throat> zamocowałem kabinę. Tu mamy uchwyt po tej stronie. Tu mamy te otwory, które możemy sobie wykorzystać pod ładowacz lub tutaj taki spornik, jak ja mam i tutaj kabinę zamontowałem dwoma śrubami. Mamy taki kątownik. Tu oczywiście trochę musiałem improwizować, ponieważ mam ten e, końcówkę drążka i tutaj <clears throat> wycięte mamy. Po drugiej stronie już jest e, gładko to zrobione. E, z tej strony mamy tak. Przejdę z drugiej. Tutaj mamy, jak już widać, troszkę to gładko zrobione, czyli tak jak w zamiarze. Później musiałem tamtą stronę tak przerabiać, żeby tutaj zmieścić ten drążek. Profil chyba czterdzieści na czterdzieści, gruba ścianka. I tak, tu mamy dwie, po tamtej stronie mamy dwie, tu już mamy cztery. Dalej mocowanie. Tu mamy tutaj śruby do błotników. Dwie, po drugiej stronie dwie. To mamy już śrub osiem. I ja koniecznie chciałem przymocować sobie jeszcze kabinę tutaj. Tu mamy taki spornik. Przymocowany jest do skrzyni biegów wałka W O M. Korzystałem tutaj takiej śruby, nie śruby, tylko otwory pod śruby. Teraz pokażę, jak to jest od wewnątrz. I tu mamy jeszcze w dwóch miejscach, czyli osiem plus dwa, dziesięć śrub mocujących kabinę. A tu mamy już tak zrobione. Jest kawałek kątownika. Profil idzie na dół i dzięki temu się trzyma. Można tutaj jakoś szybkę wstawić, ale mi wygodniej będzie, jeżeli będzie bez. W lecie to i tak będzie ciepło, a w zimie, aby żeby się tu nie kurzyło, można by było sobie postawić, przykręcić jakąś pleksę na zimę czy coś takiego.
Kabina ma z tyłu uchylane okno. I tu mam taki zatrzask. O, tu mamy Delphi, mamy yy, siłowniczek, wycieraczkę i dość estetycznie to zrobione. Trzeba mocno zamknąć i zamknięte. Trójkąt przymocowałem tak, żeby można było go zdemontować. Tutaj śrubki są. I żeby można było sobie swobodnie otwierać kabinę, żeby tu lampa nie przeszkadzała. Dalej kabinie. No, kabina jest dedykowana pod serię Y M, chociaż nie wiem, czy do większych traktorków pewnie by się nie nadawała. Tutaj mamy ten łuk w serii F na przykład Yanmara. Jest tu prosty płotnik, tu jest tak pod kątem, i, a tu jest taki pewien łuk, więc szyba na przykład jest, tak jak widzimy, no dość specyficzna, ma tu tutaj taki jak łuk. Dalej tutaj mamy drzwi. I drzwi, i zamek. Tutaj zamek jest zamykany, a z drugiej strony mamy taką blokadę. I sobie zamykamy drzwi. Jakby ktoś na przykład chciał jeździć traktorem do kościoła i zostawiać, nie zostawiać kluczyków w środku. Zam-, niezamkniętego ciągnika. Tu mamy taki uchwyt do zamykania. Coś mocno trzeba szarpnąć, żeby tutaj był jakiś chyba kierunkowskaz, tak, kierunkowskaz boczny był, ale ja dzięki temu, że mam tutaj, to nie musiałem mieć. Tu mamy zatrzask, że drzwi mogą być cały czas otwarte. Lusterka po obu stronach, regulacja jest. Nawet yy, dobra widoczność jest. Miejsce na koguta, bo oni to chyba standardowo montują na tych kabinach takie uchwyciki. Yy, tam widzimy tablicę. Yy, no taka rynienka jest zrobiona, żeby to, to wodę odprowadzać. Nie cieknie, nie widziałem, żeby tam ciekło do środka, więc jest szczelnie. Tu lampy dość yy, kiepskiej jakości montują. Ja aby założę żarówki LEDowe, albo kiedyś w przyszłości zmienię na lepsze lampy. Tu mamy wycieraczkę. Troszeczkę mogło być dłuższe pióro, o te parę centymetrów stąd dotąd, i te większe powierzchnie by nam zmywało wodę.
Tutaj no, był problem, ponieważ tutaj ta maska sięga dalej, trzeba było ją uciąć, a tutaj na pulpicie trzeba było dospawać. To jest widoczne, stąd dotąd, troszkę tam dalej jest dospawane. No, żeby można było kabinę, y, maskę otwierać. Y, I tu jest taka uszczelka. Y, tutaj jest taka osłona, żeby nam nie wiało do środka. Instalację tutaj robiłem na zasadzie, że jeżeli chcę zdjąć kabinę, wystarczy, że odepnę tą dużą wtyczkę. Tutaj jeszcze planuję jakąś osłonę zrobić, żeby to jeszcze bardziej estetycznie wyglądało. I wszystkie kable idą w profilach, nie? Tutaj mamy kable wszystkie do halogenów, czy do tych lamp. Wszystkie idą w profilach. Czy tu jakieś kabelki wystają? Tutaj jeszcze mamy ten kabelek puszczony do nagrzewnicy lub tutaj do wentylatora. Tu też mamy jeden taki dodatkowo zrobiony. Ponieważ w lecie może być ciepło, prawda? I tu, tu już się asekuruje. Chociaż można sobie pozdejmować drzwi i tylną, yy, tylne okno i, i może będzie yy, nie będzie tak ciepło, prawda? Yy, podłoga robiłem od podstaw, ponieważ oryginalna to tylko dotąd sięgała. No i tutaj dorobiłem w takiej, pod spodem jest blacha trójka, zwykła, czarna, malowana. Yy, a na to jest tu blacha ryflowana. No nie było to proste zrobić, ponieważ tutaj widzimy, jest kilka takich miejsc, gdzie trzeba było wyciąć, dopasować takie szablony z kartonu kładłem i sklejałem do kupy. Tutaj musiałem to okienko wyciąć, aby yy, ta końcówka troszkę mogła wchodzić, bo tu troszeczkę wchodzi, nie dużo, ale wchodzi. Yy, I to tak dalej. Oczywiście można to jakoś to wygłuszyć, yy, gąbkę przyklejać, żeby było ciszej, ale czy jest sens? No nie wiem, ja na razie się tym nie zajmuję. No, tutaj na przykład trzeba było wyciąć, bo jak się załącza przedni napęd, to akurat tyle brakuje. Można było tam dalej pociągnąć, ale to mówię, to jest tak. Dla mnie wystarcza tyle, ile zrobiłem w zupełności. Yy, tutaj błotnik sięgał dotąd, o, tak. I tutaj, tu widać na linię spawania. Yy, ponieważ ciężko było tu podejść szlifierką i to wyrównać. I tak zostawiłem to wszystko, o to dorabiałem. I tutaj ściąłem sobie tak róg, żeby tutaj noga swobodniej chodziła.
Co tu więcej o tej kabinie jeszcze powiedzieć? Hmm, troszeczkę małe są to okienka, prawda? Nie, w poprzednim modelu bez przedniego napędu, takim samym Y M dwadzieścia dwa dziesięć, troszeczkę inna była kabina, tam też troszeczkę pokazuję na filmikach. Yy, ta szybka mogła być szersza, ale wtedy tylko mogła być dotąd, ponieważ yy, tutaj mamy ten końcówkę drążka. Mogła być szersza dotąd i dotąd. Tylko że mi się wydaje, że yy, no to tak jest zrobione. Kilka, do kilka modeli pewnie pasuje. Na przykład do dwa tysiące Y M Yanmara pasuje ta kabina, może do dwadzieścia dziesięć pasuje i, i tutaj jest możliwość poszerzania tego okienka, akurat może do tego zrobili taką. No tutaj jest parę takich aspektów, z którymi naprawdę musiałem sobie poradzić. Na przykład musiałem przerobić, a tutaj widać, do dodawania gazu. O. Tu wycięcie, tu na pedały. Zrobić tak, żeby po naciśnięciu nie ocierało. I tutaj już jest maksymalne naciśnięcie i nie ociera. E, tutaj tak samo, żeby się wyłączał traktor. No tu było dość, dość dużo tych takich drobnych rzeczy i takiego dopasowywania. E, ja szczerze mówiąc nie, nie lubię takich rzeczy. Wolę sobie wymienić, no, znareperować przedni napęd niż bawić się w takie yy, drobnostki. No tutaj planuję jeszcze wstawić nagrzewnicę, chociaż ciężko jest, ponieważ tu jest mało miejsca. Ja chciałbym, żeby to nagrzewnica dmuchała na przednią szybę. To wtedy już z tego wyjścia nie będziemy korzystać. No bo jak? Już tutaj będzie zasłonięte, chociaż oryginalnie tu była przyspawana i tu puszczona i dmuchała na kierowcę. Czy to zdawałem? Nie wiem, bo ja od razu ją zdemontowałem i zabrałem się za remont. Yy, tutaj można, o tutaj na tej stronie, jeżeli tu będzie nagrzewnica, o, to tutaj można sobie rozdzielacz hydrauliczny przyczepić, yy, żeby było swobodnie, że jedna wajcha jest tutaj od podnośnika i tutaj yy, kolejne. Yy, co tu jeszcze opowiedzieć? Yy, tutaj będę musiał chyba zamek trochę podgiąć, bo tak trzeba mocniej. Czy jest jakościowo zrobione? Dużo jest silikonu na przykład, że jakieś dziury są. Teraz tu pokażę. Jest po prostu posklejane silikonem, pouszczelniane. Więc to nie jest pierwsza jakość, ale kabina jest szczelna. Są y, uszczelki w drzwiach. Y, no i no, cena trzy dwieście za kabinę ogrzewaną, tak?
Ciekaw jestem, czy można będzie szyby dokupić, ale podejrzewam, że tak. Na każdej szybie jest model chyba, tak, E dwadzieścia, trzydzieści. Będę musiał sobie pospieszyć, bo jakby się stłukła, to by pewnie już nie można było tego napisu. Dlatego sobie pospisuję. No te